Siema, witajcie. Dzisiaj taki mały ach, motovlog. Co będzie na kanale? Znaczy się kuźwa, pierdzielę jak połamany. Nie co będzie na, na kanale, tylko postanowienia. Na początku filmu zobaczycie, że nie ma Hondy z rozwalonym silnikiem, który wybuchł. Został sprzedany. Tam już nie stoi Honda młodego. Honda została sprzedana, ta, która tutaj stała bez silnika. No wiecie, nie ma mojej Hondy. Będzie na sprzedaż. Właśnie teraz będę jechał, biorę szerszenia i jadę do Green Ridera, który będzie się nią zajmował. Pierw zrobić jej remont, zobaczyć, czy coś jej dolega, żeby następny właściciel mojej Hondy nie miał nic przy niej do roboty. Wszystko wyremontujemy, zrobimy. No i tutaj stoi Loncinek, części już są, jutro się będę za niego zabierał. No nic, ubieramy kurteczkę i jedziemy do Green Ridera. Nie ma tak do mojej Hondy C R F czterysta pięćdziesiąt. Ona idzie na też na sprzedaż. Ale najpierw to jadę do, teraz do Green Ridera, który się zajmuje, którego pasją jest remontowanie właśnie motocykli. To nie jest, on tam nie chce się nazywać mechanikiem, on to robi z pasji. I jedziemy zobaczyć do niego plany, jakie ma na moją Hondę. Pójdzie na sprzedaż. Oczywiście pierw zrobimy jej remoncik, żeby nowy kupiec nie musiał do niej dokładać, tylko wsiadać, jeździć, no i oczywiście zmieniać systematycznie olej co osiem dziesięć godzin, no i też czyścić filtr. Ale to już każdy krosowiec wie. Yy, wszystkie paragony kupiec dostanie, za co i jak było zrobione. Pokażę ją teraz na filmie, jak wygląda przed. No w sumie ze wcześniejszych filmików możecie to ją zobaczyć. No ani razu mnie nie zawiodła, nic jej nie działo. No ale wiadomo, teraz plan jest taki, że przechodzę na dwusuwa. Albo K T M dwieście, albo K T M dwieście pięćdziesiąt. Chcę zobaczyć teraz dwusuwem, pobawić się. No i też troszeczkę mniejszą moc, ponieważ nasze wyprawy są bardziej leśne niż żwirownie.
To tak powiem, że czterysta pięćdziesiąt do lasu, jak po filmach widać, troszeczkę się nie nadaje. Jest za agresywna, zbyt mocna. Z dołu ma takie pierdzielnięcie, że człowiek się jej boi. Zwyczajnie, ona po prostu nie lubi jeździć wolno. Ona musi mieć ogień, ogień, ogień. Kuźwa, kto się czuje, to zapraszam do kupna, oczywiście po zrobionym motocyklu. Jak to kurwa? Zobaczcie, jak oni stoją, nie? Mają tyle miejsca z, z, z prawej strony, że ja mógłbym śmiało jechać środkiem, a stoją jak te ostatnie cipy, patrzą, czy coś nie dzieje się, kuźwa. Teraz trzeba po prostu oszukać system, jeździć troszeczkę inaczej, bo jeździć teraz po naszych drogach przy tych nowych przepisach, to naprawdę ludziom, że tak powiem, odbiło. Boją się wszystkiego. Człowiek już nie wie, jak ma za nimi jeździć, nie? Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje, nie? Wjeżdża bez kierunkowskazu i ty nie wiesz, co on chce taki zrobić, kuźwa, jak jedziesz za nim. Bo nie masz pojęcia, co zrobi w danym momencie kierowca bombowca.
No, właśnie podjechaliśmy do Green Ridera. Idziemy zobaczyć, co teraz robi. O, jest i to on, Green Rider, który motory robi z pasji.
Siema Andrzejku. Siema Andrzejku. Tu masz ten.
Widzicie tu, albo i warsztacik ładny.
Umieralnia to jest zlikwidowana.
Ta.
Obcy ten.
O, tu jest właśnie moja Honda, która będzie na sprzedaż. No oczywiście pierw wleci w nią w remont. A co będzie robić, co będzie tutaj robione, to zaraz opowiemy.
No jeszcze trzeba ją domyć.
No to na początek, nie?
Domyć, porozbierać wszystko do kupy. Wtedy co, górę będziemy zrzucać, robić przegląd. Co to tam za rzekomo był remont. Będziemy weryfikować.
Zobaczymy z tych paragonów, co tam było, nie?
Co tam było, no, po, co, nowe plastiki wlecą. Jakieś manetki, pierdółki, klapki. Będzie w takim ciekawym stylu zrobiona czarna kontrafluo.
O.
Plus mówię, góra będzie zrzucona, to trzeba będzie to, to się zrobi. Miejmy nadzieję, że nie kapitalkę, że tam jest ta kapitalka rzeczywiście.
Czyli nowy rider, żeby od razu wsiadał i jechał.
Ta, ile ona miała godzin w ogóle na tym remont, po tym remoncie?
Po remoncie ma pięćdziesiąt cztery godziny.
No tak, no cztery i pół, no to jeszcze tam powinno być wszystko pięknie. Powinno wyglądać. Jeszcze będzie luzy. Luzy zrobić zaworowe. No i wizualkę na pewno jakoś tutaj, nie?
Na pewno jeszcze ją na, no, na pewno nią nagramy, jak już już będzie zakończona, nie?
Żeby tak nie będzie gotowa.
Jak będzie gotowa.
Tak, żeby wyglądał tak może apetycznie i nie wygląda źle. Chłodnice są sportowe, trzeba będzie je podprostować. Są trochę pokrzywione. Andrzejek tu się wywraca, musiał się trochę, musiał się pouczyć trochę.
Że ja się cały czas wywracałem na, na, każdy, na każdym filmie, ale to tylko w lesie, ci powiem.
<laughs>
<laughs>
W lesie. No i te, no i zwłoki młodego. Już się zaśmieją.
O. O, i drugi motor, który został kupiony. Właśnie w garażu widzieliście, że Honda zniknęła. W sumie dwie Hondy zniknęły. I to jest nowy nabytek młodego, Honda W R dwieście pięćdziesiąt.
Tak, żeby ła...
I sprawdzamy, znaczy się Green Rider sprawdza, co,
Green Rider, kurde. Andrzej mi reklamę robi.
tak,
Yy...
co mu będzie dolegać, albo co już dolega.
Już widać, co mu dolega. Możesz sobie tutaj popatrzeć, jak chcesz. Niby fajnie kolorowo. Motor może ma tam, nie wiem, sto pięćdziesiąt dwieście godzin od nowości. Jak na dwa tysiące ósmy rok, to jest ciekawostka.
No, dwa tysiące ósmy na już na aluminiowej ramie.
Ale tutaj jest taki nieszczęśliwy luz na wale. Andrzejku, nie wiem, czy tak dobrze tam ci złapie. Nie wiadomo, czy tam się coś...
A jest, nie, jest, jest nawet, nawet słychać, wiesz?
Jest taki... No słychać, jest osiowy, nie wiadomo, czy tam się coś odkręciło. Bo łożysko na wale jakby miało luz, to powinno być góra-dół, ale... Trzeba to zweryfikować, no bo to...
Słychać jak trzepie, widać jak się wał rusza cały, ale korba tu zero przytarć, nic. Gdzie tu najczęściej się jakieś przytarcie pojawia?
I tu były jeszcze oryginalne flaki, tak? Tu tłok.
Wszystkie oryginalne flaki, nigdy silnik nie był rozbierany. Na dwa tysiące ósmy rok. Dziadek jeździł przez dwanaście lat.
No tak, kupiliśmy go od dziadka, którego miał dwanaście lat i był za niego...
dwanaście.
Motocykl dla niego za wysoki, bo on miał metr sześćdziesiąt w kapeluszu wędkarskim i on po prostu jak wjeżdżał gdzieś nad jezioro.
To co ma plastiki, ma wszystkie podrapane, ten, no
Tak, tak, od, od lasu, bo się wywracał. Chłop się wywracał, bo nie mógł sięgnąć nogami do ziemi.
wywracał się. No i już to tak na ten przebieg powinno być yy, przynajmniej rozrząd przy stu godzinach, tłok zmieniony, rozrząd i no nie wiem, te tarczki sprzęgła jak się dużo jeździ po lesie, no i to w sumie to oprócz tego nieszczęśliwego luzu na tym wale jest, jest do wymiany. A tak to wszystko widać nawet po tych powierzchniach, że to nigdy żaden Janusz śrubowkrętem nic nie podważał. Że wygląda przyzwoicie, no wiadomo, no dolot w ogóle niewyczyszczony. Filtr czyścili, dolotu nie czyścili, muł straszny w środku. Wystarczyło palca wsadzić. Gaźnik też nigdy nie, nawet nie wiadomo czy, czy luzy w ogóle ktoś kiedykolwiek sprawdzał.
Pewnie nie, on pewnie nikomu tego nie oddawał, on tylko mówił, wsiadał i jechał, nie?
No to wiadomo, to przy, przy tym trzeba się tam spodziewać, że ludzie nie zawsze mówią prawdę, ale tu i nawet oryginalny licznik ma z Yamahy.
No, ten licznik mi się podoba, nie? Ładny jest.
Licznik oryginalny, zapłon, tylko nie wiem, <laughs> nie wiem czemu przebiegu on nie pokazuje. A powinien, może my tu jeszcze nie, nie, nie zbadaliśmy wszystkich uroków tego. Może gdzieś ma tu jeszcze jakiś guzik. Żeby gdzieś tam może w serwisówce popatrzeć.
Jak ja się bawiłem, to tak, tu godzinę jak przyciśniesz mocno, to zmieniasz.
To sprawdza, no tylko że dziwne jest, że od jeden do dwunastu już na przykład piętnaście nie ustawisz.
Yy, czyli ma amerykańskie.
Amerykańskie to jest, tak?
Tak.
O to może jakiś wypust jest, no.
Tak, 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 bo jest, bo europejskie masz dwadzieścia cztery, a, a Ameryka ma dwanaście, nie?
Ma, ma dwanaście.
P M i A M.
Aha. Możliwe, no to tylko ciekawe czemu nie idzie tego przestawić, bo kilometry i mile przestawisz, tak? A tego nie... No nie wiem, może gdzieś tu ten przebieg, gdzieś coś, to bo dziwne, że to oryginalny licznik Yamaszki i nie ma tego przebiegu.
Do serwisówki by trzeba było zobaczyć.
Tu jest taki pakiecik homologacyjny jeszcze mini.
No, ale ba- bajka, bajka to jest, że chowane, nie?
<laughs> No ktoś już tutaj z ekipy mówił, żeby to usunąć. Ja sobie myślę, kurde, takie małe, zgrabne, tu zawsze cię zatrzyma policja, to co ci się nie...
Tak.
To i tego z jednej strony, nie muszę z dwóch.
No i najważniejsze, blachy ma.
Miękkie, elastyczne.
Także
Blachy ma. No wygląda to fresh, wygląda to fresh, zaryzykowaliśmy, ale chyba warto było.
full legal. No w, jed- w jednych rękach niby. Gościu miał, kupił go od gościa, który go kupił nowego.
Tam jakaś dziewczyna jeździła tam bardzo krótko, chwilę.
Dziewczyna jeździła na nim, ale nie czuła się i on go miał dwanaście lat garażowany. Byliśmy u niego w garażu.
No w, kar- w karcie pojazdu sprawdzaliście, tak? Że dwanaście lat miał.
Tak, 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 na, na tym, na dowodzie rejestracyjnym. Kiedy był pierwszy raz u niego rejestrowany, nie?
Mhm. Jest ten. Chłodnicę tu jedną wymieniał, bo pokrzywił.
No.
Już nie mam nagrania, nie, nie, nie nagramy jak była pokrzywiona, bo ją wyprostowałem. Gdzieś tutaj jest w kartoniku. O, tu jeszcze trzysta.
Andrzejku moje.
O, a tu będzie demon.
To jest demon prędkości.
Tu będzie demon skończony.
Jak korba wstrzyma, bo też taka nie wiadomo ile, niby ładny prox, ale nie wiadomo ile to.
A później będzie tak wyglądać pięćsetka, którą widzieliście na filmie, która nie ma kompresji, a jeszcze jakoś jeździ.
No to
Cud, że odpaliła.
pięćsetkę też możemy odwiedzić. Zobaczyć, co tam u niej na magazynie. Jak tu Andrzej będzie miał chwilę. I ten tłoczek nowy władowany. Prox też tam korba ma. Niby dwa tłoki na loto, no to ten trzeci jeszcze powinno mi tutaj zjeździć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że się nie wysypie. Ogólnie lekki wariat tym kiedyś jeździł.
A ty masz gdzieś tą kawę y, tutaj stoi, żeby pokazać, y, jak motory z twoich rąk wychodzą?
Jaką kawę?
Tą dwieście pięćdziesiąt K X-a.
A mam, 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 mam. Tam jest...
Bo tutaj jak y, robione są motocykle dla kogoś, to nie ma lipy.
Prawda?
To jest wszystko podpięte na ostatni guzik.
Chcesz zrobić? Reklamę chcesz? Się śmieją, że pod kocem stoją. No stoją pod kocem.
No jak? Żeby się nie kurzyły.
<laughs> Nawet widzisz, jak na spontanie nieprzygotowane pod film, a pod kocem stoją.
No.
I tak będę musiał wyciągnąć, bo tu jeszcze, jeszcze po pierwszym uruchomieniu tutaj troszeczkę kost sprzęgłowy się za bardzo odezwał. Trzeba go wymienić. O, czekaj, czekaj, bo tu moja kawa leci. Jeszcze kurczę, świeżo co się tym przyjechałem. Nóżka jest do zrobienia, zobacz co zrobiłem. Świeżo nóżkę uszkodziłem.
Oj.
O, zero jeden godziny ma. Cała po kapitalnym.
A teraz możecie zobaczyć, jak to pięknie wszystko wygląda.
No jak na rocznik motocykl z dwa tysiące drugiego roku, tak? No bo to nowe to nie jest.
Ma dwa tysiące drugi rok, K X dwieście pięćdziesiąt i wszystko pięknie odnowione.
Rama proszkowo odmalowana. Masz ten akcesoryjny, akcesoryjne siedzenie tutaj może, czy pod enduro sobie ktoś chciał kiedyś zrobić, czy, czy był po prostu niższy. Sprzęgło hydrauliczne dostawione, yy, klamki, niełamki. Tu też nóżka jakaś akcesoryjna niebieska. Mm, co tu jeszcze? Zawias jest od K X F-a z, ty-, z tyłu. Koła od podstaw zacentrowane. Tu jakieś osłonki, bo to pomalowane proszkowo, to szkoda, żeby to, żeby to wycierać. Jakieś przepolerowane miejscami, głowica, klapki. Trochę czasu w to, w to, w to wlazło.
Ale w-, efekt finalny wygląda wow. Super.
Też dyfuzor tutaj ktoś już tak trochę gdzieś spawał, kiedyś męczył, ale jest to wszystko szczelne. Jest cały sportowy układ wydechowy Depa. Końcówka chyba nie jest Depa, jakiś C R D to było. Taka mniej znana marka, ale też nóżka wypolerowana, nawet tutaj luzów jakichś specjalnie nie ma. Tu na tej kopce, gdzie to już wszystko w tych motocyklach z tych lat, yy, lata, buja się. Wygląda to ciekawie, tam głowicę trochę przepolerowałem, tu też jakiś te, to też było polerowane, nie wiem czemu to chwilę stało.
Mm, matowa się zrobiła ta klapa. Tu też jakiś, jakaś końcówka jest taka jakaś tam akcesoryjna założona. Mówię, no jak na motocykl z tych lat wygląda przyzwoicie. No mówię, to chłodnice są proste, ładne, szczelne. Kierownica Renthala, tu też klameczka niełamka.
Ten, który to kupi, to będzie mega zadowolony, nie? Jak ona y, pójdzie na sprzedaż, jak ją wystawisz.
Jest już praktycznie przygotowany. Mówię, ten kosz mi tam gdzieś, nie chciałem tego wstawiać na Olixa z tłuczącym koszem. Trzeba będzie go po prostu wymienić. A tak to klocki, wszystko porobione, zawias. Wszystko zobacz, tak, jak tłumiczek jest z tyłu wypolerowany, chyba z dobę siedziałem i się bawiłem. Nie wiem, czy tak będzie widać.
I silnik też jest kapitalka, nie?
Silnik jest kapitalka. No jest, Versace jest korba. Ona była w dziewięćdziesiątych latach często w japońskich motocyklach montowana seryjnie. Tak mało ludzi o tym wie, tak gdzieś tam kiedyś, gdzieś tam doczytałem. Czy typowo w jakiejś marce, nie pamiętam, czy w Suzuki, czy, czy, czy w Kawasaki. Ym, zawory też dobre robi, nie są drogie Versace. Jest to japońska marka. No i tłok standardowo Bosnera. Tuleję już też szybciej ktoś, zanim kupiłem ją, tuleję wpracowaną. Eee, kawa z tych lat dziewięć dziewięć dwa dwa, bo to jest ten zakres budy. Eee, już się charakteryzowała tym, że, że skrzynię miała poprawione, bo te dziewięć cztery dziewięć osiem często, gęsto gdzieś tam na Olixie stoją. Sztuki, które mają skrzynię uszkodzoną. Czwarte biegi wypadają, drugie biegi wypadają. Jest problem z dostępnością części w serwisie zębat, zębatek, no bo to już tak na potęgę się sypało, że, że, no, że po prostu nie ma tego, tak? Jest, jest, jest ten problem. Jest tam taki kolega tam gdzieś na Olixie, to go tam pozdrawiam. On też fajnie regeneruje te tryby, no ale to wiadomo, to nie zawsze wszystko idzie zregenerować, jak te tryby lubiały nieraz pękać w pół i się z tym cuda dziać, no to już tam z tym dużo nie, nie zrobi, tak? Ten bieg gdzieś wypada, to, to jest szansa regeneracji. Mówię, jest tam taki fajny gościu, co to dobrze robi na maszynie. Eee, no i co tu mogę więcej powiedzieć? No jest model poprawiony i oczywiście też nie żere hektolitrów paliwa. Gaźnik już jest jak Y Z C. Z tymi wszystkimi czujnikami. On tam chyba ma elektroniczny dotrysk paliwa taki. I, i wygląda to całkiem ciekawe. Ciekawie. Eee, nawet bardzo rzadka, bardzo rzadko spotykana ze stopu magnezu. Nie wiem, czy po jakimś zawodniku, czy ktoś coś dokładał. Jest y, ta klapa tutaj, C-Moto Magnesium. Yy, oryginalnie był z takiego tworzywa, tutaj ktoś coś taki, taki bajer sobie kiedyś dołożył, to też jest tak odnowiona, odmalowana, przepolerowana. Nie wiem czemu mówię, to aluminium takie było bardziej świecące się, matowe zrobiło. Może od, yy, od tego preparatu do konserwacji, który użyłem.
Mm, tak motocykl wygląda dobrze jak na swoje lata. No było kupę godzin tutaj przy tym spędzone, ale
Dobrze, to jest mało powiedziane.
cały przód jest od K X F założony.
Ja ci powiem, jak ktoś przychodzi, patrzy się na niego, to widzę, że to jest nowe.
No tak, tak mówią. Ja już tych...
Że to jest nowe, to nie jest, że z lat, kurde, dwa tysiące dwa czy dziewięćdziesiąt osiem czy coś.
No wygląda ciekawie. Ja jakoś tak... Nie wiem, Andrzej, nie wiadomo jak też dużo tych świeżych motocykli się teraz przewija, to też już tak dostrzegam po prostu yy, rzeczy, które w nim, <laughs> które te świeże motory nie mają. No widzę już te miejsca wyeksploatowania i to tak trochę razi to oko, ale to mówi dla kogoś, kto tam, tam do dziesięciu tysięcy szuka motocykl, no bo wiadomo, kiedyś można było sobie taki kupić za siedem, za sześć, a teraz to trzeba za dziesięć tysięcy za ładną sztukę, nawet dwanaście, tak?
Mhm.
Ja myślę, że w tym stanie, jak ja chcę dziesięć na łapę, no to, to, to jest... To nie jest, to nie jest dużo, no i te motory zazwyczaj długo nie stoją też na Olixie, gdzieś tam wstawiam to do tygodnia. No wiadomo, teraz jest okres jesie-, jesienny.
Jesienny, nie?
Ja też tego mało przerabiam, bo zaraz tu widzisz, tu dużo ludzi przyjeżdża, coś chce remontować i ja mało, mało tego wstawiam, na, na jak coś wstawiam, to to szybko schodzi. Więc tak częściej, częściej to wygląda, że się coś po prostu mm, składa pod danego klienta, że mam, mam coś, kupuję uszkodzonego, ktoś przyjeżdża, zaklepuje, można tam okleinę wykonać pod kogoś. To też jest fajne. Oczywiście tam przydałoby się też zaliczkować, bo będę tam pod kogoś tworzył pół motoru, tam nawet nie wiem, nieraz to są ceny tam po tysiąc dwa więcej niż rynkowo, ale ktoś też wie co tam ma, tak? Z remontem, z wyglądem, ze, ze wszystkim, ale mówię, mm, nie, nie będę tam komuś składał na, na gębę.
No.
<laughs> Ktoś, ktoś przyjeżdża i, i, i też już to sprzedaję trochę tych motocykli tak typowo pod klienta. Wiadomo, jak to krosówka, można sobie tam wszystkie faktury, paragony, wszystko pokazać, gwarancji nikt na to nie da. Bo to, to, to już później dużo zostaje w, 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 uży-, w, w, w użytku tego motocykla, tak?
No.
Czy ktoś dba, czy, czy się żnie po żwirowni płynu nie sprawdza, no to no to też było wszystko flaki z oryginału, ale widzisz to.
Tak, tak, tak. No tak jak była nasza pierwsza Honda, nie? dwieście pięćdziesiąt. Flaki oryginał, a wytrzymała cztery miesiące, nie?
A nikt te, no nikt tego nie sprawdził, tak? No to
No nikt, no nikt, no kupiliśmy w ciemno, odpalała, nie, miała niby mieć problemy z odpalaniem, odpalała na pierwszego po wyczyszczeniu filtra. Byliśmy zaskoczeni, że to kurde cały czas chodzi, pali, kurde i jeździliśmy, no, no i co? I wybuchła i trzeba było ją sprzedać i teraz młody, a teraz młody będzie W R-ką jeździł.
teraz W R K, teraz młody już się niby... Młody będzie się doszkalał, nie będzie...
Doszkalał, no za rok zrobi prawo jazdy i będzie mógł legalnie sobie jeździć, nie?
Młody się będzie doszkalał, nie będzie się męczył z wtryskiem dwieście pięćdziesiąt
No. A powód sprzedaży tego demona to przejście na dwa T, na dwusuwa. Tylko jeszcze jaki? Nie wiadomo, nie?
To, to się okaże. Stelujemy w dwieście, coś pod hard enduro.
Na pewno z papierami, na pewno teraz już z papierami coś.
Żeby, żeby było enduro.
I enduro, tak, bo jednak to do lasu jest troszeczkę za mocne.
No to jest ten rocznik, to już w ogóle, no to trzy mapy, teraz tu nawet się nie spodziewaliście, mi na, na najostrzejsze jeździliście. Bo się przyjechałem, to były trzy, trzecia mapa.
Trzecia mapa, to, to, to ty zmieniałeś ostatnio, ty się bawiłeś.
Trzepa. No młody. Nie, ja...
Ja nie wiem, czy się bawiłem.
Tak, ty się bawiłeś tymi mapami.
Coś chciałem się bawić, ale ja tam...
Jak ten, i, i jak zostawiłeś na trójce, to Mateusz jeździł na trójce.
Ja sprawdzałem, nie... Ja pytałem chyba na żwirowni tylko jaka mapa, bo tam owca ktoś ci chciał przyjechać. O, tu jeszcze owcy kładł to.
O, i Yamaha czterysta pięćdziesiąt.
To jest nasz taki Travis Pastrana na kładzie. Eee, Travis Pastrana, wyczynowiec nas, kurde.
Tak, tak.
Lubi, lubi próby typu wjazd na drzewo, ale
Ta, wcielony diabeł jak dostaje coś yy, z silnikiem, jak coś, jak coś chodzi.
<laughs> coś do ręki. No to większość jest nastawiona na, na uszkodzenia.
O, i tutaj jeszcze słynny K X osiemdziesiąt.
Który też będzie odbudowywany.
Tak, który czeka na swoją kolej, też remoncik, też remoncik.
Nie ma czasu, nie ma czasu.
Niektórzy się pytali więcej K X-a na kanale, no ale poczekajcie.
K X będzie miał budę z piętnastego roku, piętnastego nie, z siedemnastego, szesnastego chyba plus, nie pamiętam zakresu. Też będzie wystawiony. Eee, oczywiście tutaj bez żadnych tam dziwnych rzeźb, rocznik będzie podany, to jest około dwutysięcznego, to jest osiemdziesiątka, nie osiemdziesiątka piątka. Ciężko rozkodować ten win, tam jest nawet zeszlifowany, jak widzisz.
No.
Bo próbowałem gdzieś dojść do tego, co to jest, ale że tam w dużym zakresie lat części pasują, więc części też tam... Też się fajnie okazało, bo korba świeżo zrobiona, tuleja świeża, tylko tłok się skończył, jak to wiadomo, takiej pojemności. Yy, zobaczymy, co tutaj z tego projektu wyjdzie, też jest cały zawias, wszystko do zrobienia. Tutaj przez Andrzeja był do, dojeżdżany tak przed samym tym.
Tak.
Każdy go upalał, żeby...
Każdy go upalał, żeby zobaczyć, czy, czy wyzionie w trasie, czy jeszcze nie.
Bo, bo każdy... Ta, bo każdy, nikt nie wiedział, co tu jest, każdy wiedział, że to idzie do roboty i...
Tak, a jak widzieliście po filmie, miało to moc nawet już na prawie wykończeniu, bez tłoka, a to szło jak przecinak.
i... No to już tłok miało końcówkę, no bo...
Wa- I tak jest wariat, kurde, kto go kupi, jak już będzie skończony, to będzie miał mega zabawę na takim małym piździku.
Tutaj był, by, był już tutaj taki tam klient zainteresowany siedem i pół tysiąca finalnie. No nie jest to dużo na motocykl odbudowany, już gdzieś tam z jakąś historią wewnątrz. Mówię, tam można sobie zawsze u mnie górę, nawet ja zazwyczaj na Olixie wrzucam, że można sobie przyjechać górę zrzucić. Mało kto z tego korzysta, zazwyczaj dyfuzor jeszcze się ściąga, ale no wiadomo, tam można sobie sprawdzać, co się chce, gwarancji nikt nie daje, no bo to jest krosówka, tak? Jeszcze mówię, odpukać się tam nic nigdy nie wydarzyło, żebym coś sprzedał, coś tam specjalnie klękło, ale to jest dużo zależy od, od, od ridera, tak? Bo ktoś siądzie, odcięcie na dotarciu, gdzie ten motor jest...
Albo nie będzie zmieniał oleju, bądź nie będzie czyścił filtra i będzie tylko go upalał.
I już jest... I już jest... Siema, siema.
Tak, czekaj Maniek, kto się kameruje! O, Green Rider teraz się przejedzie moim szerszeniem, dziewięćsetką.
Honda, żeby nie wykorbiła.
Nie, Honda nigdy nie korbi.
Terep. Terep wykarmiać.
Śmiało.
Także po filmiku widzicie, dlaczego Honda zostaje u Green Ridera do zrobienia remontu przed sprzedażą, żeby naprawdę kolejny właściciel mógł się cieszyć tylko i wyłącznie z jazdy. No a ja zajmuję się w sumie w moim garażu, jak widzicie, Chińczykami. Są prostsze, <laughs> łatwiej o szybki dostęp części, no i o wiele tańsze. Jak coś spierdzielisz, możesz to zaraz naprawić. Tu naprawdę trzeba fachowej ręki. Więc na razie się jeszcze tym nie zajmuję, a po drugie nie mam czasu, jestem kierowcą zawodowym, który jest tylko w weekendy w domu. Tak jak dzisiaj mamy piątek, przyjechałem do kolegi, żeby wam coś nagrać, zobaczyć. Chińczyka będę musiał jutro składać, bo w niedzielę chcemy sobie pojeździć. Jutro film z Chińczyka będzie nagrywany, co tam się zepsuło. To wszystko wam pokażę. No i dziękuję za oglądalność, nie? Trzymajcie się, hej! O. Honda tak już wygląda. Jest rozbierana
Do mycia.
do mycia.